Każdy początkujący youtuber, czy po prostu każda osoba szukająca jakiegoś zewnętrznego mikrofonu na U S B patrzy przy wyborze w zasadzie głównie na dwie rzeczy. Po pierwsze na cenę i po drugie na jakość dźwięku. I stosunek tych dwóch rzeczy, oczywiście pomijając tam design, który też jest ważną rzeczą, ale jest bardzo subiektywny, więc nie będziemy go aż tak bardzo poruszać w tym filmie, połączenie tych dwóch rzeczy zazwyczaj decyduje o wyborze mikrofonu. W dzisiejszym odcinku pokażę wam najnowszy, długo wyczekiwany przeze mnie model mikrofonu od S P C Gear, czyli model Axis, który poza tym, że ma bardzo dobry stosunek jakości do ceny, to jeszcze ma kilka całkiem ciekawych i niespotykanych we wcześniejszych mikrofonach S P C funkcji, dzięki którym na przykład twórcom YouTube'owym bądź streamerom zdecydowanie prościej tworzy się treści, a także otwierają te funkcje kilka nowych furtek i perspektyw, których taki standardowy mikrofon, który praktycznie wszyscy mają, czyli na przykład M C jeden albo S M dziewięćset, nie posiadają. Sprzedam wam też w tym filmie kilka tipów na to, jak sprawić, żeby dźwięk waszego mikrofonu, i to bez wydawania ani złotówki, brzmiał znacznie lepiej, także jeżeli jesteście ciekawi, zapraszam was serdecznie do oglądania. Axis to najnowszy model mikrofonu zaprezentowany niecały miesiąc temu przez polską markę S P C Gear, który jest starszym bratem bardzo dobrze przyjętych modeli, takich jak S M dziewięćset bądź S M dziewięćset pięćdziesiąt, które według mnie do tej pory były jednymi z lepszych propozycji Majka do trzystu pięćdziesięciu powiedzmy złotych. Polska firma wyszła tym mikrofonem, z którego notabene mnie słyszycie, więc ten film jest też testem dźwięku, na zupełnie nowy segment rynku mikrofonów do pięciuset złotych, bo właśnie tyle ten mic kosztuje, więc zobaczmy, co za te dodatkowe sto do stu pięćdziesięciu ziko w stosunku do ich poprzednich mikrofonów dostajemy. Zacznijmy od tego, że pierwszą różnicą i cechą, o której mówiłem na początku, która otwiera kilka nowych furtek i perspektyw dla nas, są zdecydowanie zmienne charakterystyki zbierania dźwięku. Wiem, że na razie może to brzmieć groźnie, ale spokojnie, to jest bardzo proste. Znaczy to mniej więcej tyle, że po przyciśnięciu tej rolki, która znajduje się tutaj, możemy zmieniać sposób, w jaki mikrofon zbiera nam dźwięk, z której strony on go zbiera, a z której nie, oraz czy dzieli go na lewy i prawy kanał, czy na obu ma to samo. Przykładowo, jeżeli jesteśmy let's playerami bądź streamerami i mamy za mikrofonem klawiaturę, to nie chcemy, żeby ona była zbytnio słyszalna na naszych streamach i dlatego właśnie mamy tryb kardioidalny, którego ja używam teraz, który zbiera dźwięk tylko z przodu i jest to pokazywane tą lampką tutaj. I zobaczcie, jeżeli ja mówię z tej strony mikrofonu, to słychać mnie zauważalnie gorzej. Natomiast jeżeli chcielibyśmy nagrać przykładowo jakiś wywiad, gdzie rozmawiają ze sobą dwie osoby, to możemy się przełączyć w tryb dwukierunkowy, który zbiera dźwięk jednocześnie z tej strony i z tej, więc jak słyszycie, tutaj również mnie dobrze słychać oraz zdecydowanie mocniej słychać dźwięki klawiatury. Mamy też tryb stereo, który zbiera dźwięk po bokach mikrofonu i jednocześnie rozdziela go na prawy i lewy kanał, więc jeżeli macie słuchawki, to zapewne słyszycie mnie teraz troszkę lepiej z prawej strony, natomiast teraz troszeczkę bardziej przesuwam się na lewą, dzięki czemu nasz dźwięk jest zdecydowanie bardziej przestrzenny i możemy używać tego mikrofonu do nagrywania A S M R, które przechodzi tak właśnie z lewej na prawą słuchawkę. Ale dobra, bo o tym już powiedział Ziemniak, także nie będę się powtarzał. Jeżeli natomiast chcielibyśmy nagrać rozmowę większej ilości osób, na przykład przy okrągłym stole, to możemy taki mikrofon postawić na środeczku i mamy tak zwany tryb dookólny. Jak widzicie, świecą się tutaj wszystkie lampki i mogę dowolnie otaczać sobie ten mikrofon, mówić do niego dosłownie z każdej strony i cały czas jestem w miarę dobrze słyszalny. Przez tę właśnie cechę, czyli zmienne charakterystyki zbierania audio, temu mikrofonowi jest dla mnie znacznie bliżej na przykład do Blue Yetiego, który swego czasu był legendą na scenie YouTube'owej, prawdopodobnie większość z was go kojarzy, jeżeli troszkę siedziało kiedyś w temacie, aniżeli do S M dziewięćset. Szczególnie, że z Blue Yeti Yeti łączy go jeszcze jedna bardzo ważna funkcja, której brakowało mi w S M dziewięćset i dziewięćset pięćdziesiąt, do której za chwileczkę sobie przejdziemy zaraz po kilku słowach o designie tego mikrofonu, bo tutaj również mamy całkiem sporo do poruszenia. Jeżeli chodzi o design tego mikrofonu, to śmiało mogę powiedzieć, że podoba mi się on bardziej na przykład od designu dziewięćset pięćdziesiąt, szczególnie że tutaj mamy zastosowany specjalny koszyczek antywstrząsowy, który został wbudowany w cały zestaw, dzięki czemu nie musimy go montować ani dokupować osobno. Sam korpus jest wykonany w znakomitej większości z aluminium i tylko z góry i z dołu zaślepiony plastikiem, który ma jednak dosyć ważną funkcję, ponieważ jeżeli klikniemy sobie tutaj, jest to bardzo wygodne i zdecydowanie lepsze od przycisków S M dziewięćset pięćdziesiąt, których trzeba było fizycznie mocno wcisnąć i tym samym spowodować takie tapnięcie na mikrofonie, które dosyć mocno słychać. Jeżeli jesteśmy streamerami, to jest moim zdaniem bardzo mocna zmiana na plus. No i też jak widzicie, praktycznie za każdym razem to łapie, także bardzo spoko opcja. Środek tego mikrofonu jest wypełniony białą pianką, która, uwaga, jak pewnie zauważyliście, jest podświetlana i możemy zmieniać kolory tego podświetlenia. Aktualnie mam jedno kolorowe, żeby mi pasowało do tła, natomiast teraz włączyłem sobie przyciskiem z dołu mikrofonu fade'a, który przechodzi mi płynnie pomiędzy dwoma kolorami i on moim zdaniem wygląda najlepiej. Jeżeli jesteście streamerami, to to absolutnie powinno zrobić wam naprawdę lwią część wyglądu waszej kamerki. Natomiast żebyście wiedzieli, mamy też opcje jednokolorowe. Jedyne, czego mi tutaj brakuje, to sterowania tym z poziomu jakiegoś programu, żebyśmy mogli sami wybierać te kolory, a nie być tylko przy predefiniowanych ustawieniach. No i nie można zapomnieć, że mamy też opcję całkowitego wyłączenia podświetlenia, gdyby się komuś z nas nie podobało, po przyciśnięciu przycisku przez trzy sekundy. Mikrofon przychodzi do nas w dwóch wersjach kolorystycznych, zwykłej czarnej, którą ja szczerze mówiąc bardziej wolę, oraz wersji, którą sobie razem z wami teraz odpakuję, czyli edycji kolorystycznej Onyx, oczywiście białej. Ja sobie tego majka na chwilę wezmę troszkę dalej, więc możecie też usłyszeć, jak on zbiera dźwięk z lekko dalszej odległości. E, I otwórzmy sobie, zobaczmy, co mamy w zestawie i jak ten mikrofon do nas przychodzi. Bo jedną rzeczą, która mi się bardzo podobała, kiedy odpakowywałem czarny model, było to, że on w zasadzie przychodzi do nas plug and play, czyli jak widzicie, otwieramy sobie, mamy oczywiście instrukcję, która jest bardzo ważna w tych czasach, mamy kawałek pianki i pod tą pianką skrywa nam się w zasadzie cały mikrofon, w tym razem białej edycji kolorystycznej, który jak widzicie jest gotowy w zasadzie do użytku. Moim zdaniem ładniej wygląda ten czarny, bo bardziej podkreśla podświetlenie, natomiast jeżeli ktoś ma wszystkie peryferie białe, to to również jest bardzo fajna opcja. No i oprócz tego mamy standardowy adapterek, żeby w razie czego ten mikrofon wkręcić do jakiegoś innego statywu oraz kabel, który również bardzo fajnie, że jest biały, chociaż troszkę żałuję, że nie jest opleciony. Zawartość pudełka jest, jak widzieliście, lakonicznie prosta i jest to moim zdaniem dosyć duża zaleta, ponieważ możemy sobie po prostu ten mikrofon schować do pudełka i go zawieźć gdzieś w podróż, bez obaw o to, że musimy go jakoś rozkręcać, odkręcać ten statywik albo demontować go z koszyczka przeciwwstrząsowego, który też jest tutaj wbudowany i moim zdaniem jest to naprawdę bardzo fajnie rozwiązane, bo dostajemy tak naprawdę jeden cały pakiet, który jest plug and play, a umówmy się, większość osób, która szuka mikrofonu na U S B, nie jest za bardzo zainteresowana rigowaniem go i tak dalej i wybieraniem własnych koszyczków. Jeszcze jedna rzecz odnośnie designu, o której wydaje mi się, że Powinniście wiedzieć odnośnie tego mikrofonu, to jest to, że jest on naprawdę zauważalnie lekki. To znaczy wydaje mi się, że bez statywiku jest nawet lżejszy niż S M dziewięćset pięćdziesiąt, mimo tego, że jest to większy mikrofon. I dla niektórych to będzie zaleta, bo ten mikrofon nawet z tym statywikiem nie waży za dużo i można go po prostu na podróż wrzucić do plecaka i aż tak bardzo tego nie odczujemy. No jak ja go porównam z S M siedem B, no to, to ten mikrofon jest trzy cztery razy cięższy. Natomiast dla niektórych może być to też wada, ponieważ ramiona mikrofonowe, szczególnie te większe, jak na przykład Rode P S A jeden, będzie troszkę z tym mikrofonem ciężko ustawić, ponieważ one po prostu są przystosowane do większych i cięższych majków. Natomiast raczej do tego mikrofonu polecałbym coś tańszego i mniejszego, jeżeli chodzi o ramię. Chyba że już macie P S A jeden, to wtedy pomyślcie o dodatkowym popfiltrze, który sobie tu zamontujecie, który wam dociąży to ramię, bo inaczej będzie się działo tak. O, widzicie. No dobra, przejdźmy sobie teraz do drugiej bardzo ważnej rzeczy odnośnie tego mikrofonu i drugiej cechy, która zdecydowanie odróżnia go względem S M dziewięćset pięćdziesiąt, czyli do odsłuchu. Dla osób, które nie wiedzą, o co chodzi, postaram się wytłumaczyć, że chodzi tutaj o złącze, do którego możemy się wpiąć słuchawkami, które pozwala nam na monitorowanie na słuchawkach tego, co się nagrywa w czasie rzeczywistym. Czyli ja na przykład słyszę teraz lekkie szuranie na mikrofonie, które nie brzmiałoby dobrze na nagraniu, więc może warto powtórzyć jakąś kwestię przy nagrywaniu filmu. No i fajne w odsłuchu jest to, że słyszymy dokładnie to, co słyszy nasz odbiorca. Możemy dzięki temu wychwycić jakieś szumy, czy tam nieprzyjemne dźwięki, a także, co bardzo ważne, poprawić swoją mowę, bo jeżeli bardzo dobrze i wyraźnie się słyszymy, to możemy dostosować to, jak mówimy, do tego, jak chcielibyśmy brzmieć. Bo jak pewnie wiecie, jeżeli kiedykolwiek próbowaliście nagrywać swój głos, wasz głos nagrany przez komputer w głośnikach brzmi zupełnie inaczej niż to, jak na co dzień mówicie. Wpływa na to kilka czynników, do których nie będziemy się dzisiaj zagłębiać, natomiast najważniejszym z nich jest odległość od mikrofonu i tutaj mam dla was bardzo ważną radę, jeżeli chcielibyście, żeby wasze nagrania po prostu brzmiały lepiej, niezależnie czy macie taki mikrofon, czy macie majka z Biedronki za trzydzieści złotych. Otóż wiele osób mnie pyta o te pianki akustyczne z tyłu, czy one coś dają w nagrywaniu dźwięku. Tak dają, aczkolwiek one są drogie, zrobienie takiego pokoju kosztuje z tysiąc do dwa tysiące złotych, to jednak jest sporo, a ja mam mały pokój. Natomiast znacznie taniej, jeżeli chcecie pozbyć się pogłosu z pokoju, a także sprawić, żeby wasze nagrania brzmiały lepiej, wystarczy jeden prosty trik, mianowicie zbliżcie się do mikrofonu. Nie dość, że dzięki temu uzyskujecie taką radiową jakość nagrania, to jest tak zwany proximity effect, to jeszcze mikrofon musi troszeczkę mniej pracować, musi zmniejszyć sobie czułość, albo to wy musicie zmniejszyć na nim czułość o tym tutaj suwaczkiem i dzięki temu wasz dźwięk jest bardziej klarowny, zbieracie mniej szumów i na przykład dokładnie na takim proximity effect działa większość mikrofonów radiowych, na przykład Shure S M siedem B, który jest legendarnym mikrofonem, który spotkacie w większości stacji radiowych w Polsce i on właśnie generuje bardzo dużo szumu, bo jest mikrofonem dynamicznym, więc musicie mieć go blisko ust i dzięki temu w podcastach i stacjach radiowych wszyscy brzmią w taki bardzo charakterystyczny sposób. Jak już zdążyłem powiedzieć, Axis jest mikrofonem typu plug and play, czyli po prostu mikrofonem, który podłączacie kablem U S B C do komputera i który po prostu wam działa. Ustawiacie sobie oczywiście tutaj czułość i nagrywacie sobie tak o na spokojnie wideo. I to dla większości osób będzie zaletą, bo po prostu wasz mikrofon będzie w każdych warunkach i przy każdym komputerze kompatybilny i nie będzie wymagał żadnych dodatkowych ustawień, tak jak na przykład mój interfejs audio wymaga, żeby pobrać do niego specjalne sterowniki, zainstalować, zresetować komputer, ra, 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 ra. Tutaj tego nie ma, natomiast brakuje mi jednej rzeczy w tym mikrofonie, która jest na przykład w Elgato Wave'ie albo w kilku innych mikrofonach znacznie większych marek niż S P C, po prostu międzynarodowych marek, które mają milionowe budżety na research, development i robienie software'u, czyli właśnie brakuje mi software'u, brakuje mi jakiegoś programu, najlepiej jednego do wszystkich produktów S P C, który sterowałby tutaj oświetleniem, dawał możliwość na przykład ekwalizacji, co ma Elgato Wave, bądź jakichś innych efektów typu kompresor na audio. Jeżeli nie wiecie, co to jest, to zrobiłem odcinek o tym, który macie prawdopodobnie gdzieś tutaj. Natomiast wszystko to da się obejść, jeżeli na przykład streamujecie, ponieważ w O B S-ie możemy sobie nałożyć te efekty osobno, już po tym jak nasz dźwięk wchodzi do O B S-a i mamy dzięki temu też więcej kontroli nad tym, jak ten dźwięk się nagrywa. Dobra, na sam koniec, zanim podsumujemy sobie ten film, odpowiedzmy sobie jeszcze na jedno bardzo, ale to bardzo ważne pytanie, mianowicie dla kogo jest ten mikrofon? Moim zdaniem zdecydowanie jest dla osób, które chciałyby coś tam działać w social mediach e, i chciałyby na przykład nagrywać filmy na YouTube'a, bądź streamować na Twitchu, bądź robić cokolwiek innego i nie chcą się zamykać w jednej bardzo ograniczonej no swoją drogą formie, czyli kardioidalnej formie zbierającej tylko z przodu dźwięk, a chciałyby czasem zrobić coś więcej, czasem na przykład wyjechać gdzieś z tym mikrofonem, zrobić jakiś wywiad, bądź po prostu chciałyby, żeby mikrofon nie ograniczał aż tak bardzo ich kreatywności, bo tutaj dzięki tym zmiennym trybom zbierania dźwięku mamy naprawdę bardzo spore możliwości, jeżeli chodzi o to, co chcemy zrobić z tym mikrofonem. I jestem zdania, że sprzęt zdecydowanie twórcy YouTube'owego nie powinien ograniczać, także jeżeli macie jakieś długofalowe plany większe niż na przykład nagrywanie let's playów bądź robienie czegokolwiek innego w tym stylu, to jak najbardziej polecam, a nawet jeżeli chcecie nagrywać let's playe, to ten mikrofon ma jedną bardzo ważną cechę, która zdecydowanie wam w tym pomoże, mianowicie właśnie ma ten port odsłuchu, dzięki któremu nie tylko słyszymy to, co nagrywa sam mikrofon, ale także słyszymy dźwięk z naszego komputera, jeżeli wybierzemy sobie tego majka jako nasze źródło dźwięku, więc jednocześnie na słuchawkach słyszymy siebie oraz grę, co jest nieocenione naprawdę w tym, żeby mieć fajną emisję głosu, żeby dobrze, wyraźnie mówić, a nie seplenić, bo i tak się nie słyszymy, więc w sumie who cares, nie? Możemy ten mikrofon z powodzeniem wykorzystać na przykład do wywiadów, nagrywania muzyki, nagrywania podcastów. Dobra, podsumowując, S P C Axis w bardzo, ale to bardzo przenośnej formie łączy największe zalety Blue Yetiego oraz HyperX Quadcasta, czyli dwóch naprawdę popularnych mikrofonów, które wydaje mi się, że powinniście znać. I pomimo drobnych wad, o których wcześniej wspominałem, takich jak, no przynajmniej dla mnie waga, bo mam ten, a nie inny statyw, albo i tego, że nie ma jakiegoś dedykowanego softu do tego mikrofonu, to pomimo tego to jest naprawdę świetny mikrofon, który jeżeli chodzi o jakość dźwięku, no to sami chyba słyszeliście na tym materiale, brzmi naprawdę bardzo przyjemnie i wypuszcza naprawdę znośnej jakości odsłuch, co jest bardzo ważne, bo tutaj nie słyszę za dużo szumów na tych słuchawkach, a szczerze mówiąc tego się bałem, bo większość mikrofonów, tanich mikrofonów z odsłuchem ma naprawdę duży problem z szumami, których nie ma oczywiście na finalnym nagraniu, ale one nam jednak przeszkadzają, jeżeli długo gramy na przykład z takim mikrofonem podpiętym, to to troszeczkę nas denerwuje. Producent zastosował tu całą masę autorskich rozwiązań, których ze świecą szukać w innych mikrofonach, między innymi ten koszyczek, który naprawdę skradł moje serce i dostarczył nam kompletne, uniwersalne urządzenie, które nada się zarówno do streamowania, nagrywania muzyki, robienia podcastów, robienia YouTube'a, czy też bawienia się w lektora. Nie wiem, czy kiedykolwiek wcześniej byłem nastawiony tak pozytywnie do jakiegoś produktu po recenzji, także naprawdę tego majka sobie na jakiś czas zatrzymam, na jakiś czas być może nagram na niej nawet kilka odcinków stanowisk widzów, żeby wam dać troszeczkę porównanie, może to wy wybierzecie, na którym mnie lepiej słychać. Tymczasem wydaje mi się, że to tyle ode mnie w tym materiale, czapki z głów ode mnie dla S P C, bo ten mic jest naprawdę bardzo spoko. Byle tak dalej, tymczasem dzięki ci widzu za oglądanie, do następnego, trzymajcie się ciepło, cześć!